Kto wpłaca na PiS? Ujawniamy najbardziej hojnych wpłaty na rzecz PiS. Joachim Brudziński liderem. Interia.pl poznała kwoty. Joachim Brudziński to zdecydowanie najhojniejszy z polityków PiS. W 2020 rok europoseł i jeden z najbliższych współpracowników Jarosława Kaczyńskiego podarował partii 33 tysiące złotych. Dla porównania, od lat prezes partii oraz jego przyboczni w ogóle nie wspierają finansowo własnego ugrupowania. Wyjątek stanowi tu Krzysztof Sobolewski, następca Brudzińskiego. W dotychczasowej karierze był już wicemarszałkiem Sejmu, szefem MSWiA, a z punktu widzenia Jarosława Kaczyńskiego zajmował jedną z najważniejszych partyjnych funkcji, szefa Komitetu Wykonawczego PiS, który dogląda struktur ugrupowania, trzyma teren w ryzach. I chociaż po wyborach w 2019 rok zapracował na mandat europosła, a potem wyjechał do Brukseli, bez wątpienia Joachim Brudziński wciąż jest uważany za jednego z najważniejszych polityków partii rządzącej. Jak się okazuje, potrafi się odwdzięczyć swojemu ugrupowaniu. Jak ustaliła Interia.pl, wśród wszystkich polityków PiS, to Joachim Brudziński wpłaca na partię najwięcej. W ubiegłym roku w ramach darowizny dokonał 12 wpłat po 2750 zł, co łącznie daje kwotę 33 tysiące złotych. Żaden z działaczy ugrupowania rządzącego nie przekazał takich pieniędzy na partię. Wszystkie darowizny na PiS zamykają się w kwocie 108 530 zł, więc to Brudziński zapewnił prawie 1/3 tej kwoty. Premier Morawiecki na trzecim miejscu jako europoseł Joachim Brudziński zarabia około 30 tysięcy złotych na rękę. Przez lata obecności na polskiej scenie politycznej udało mu się także zaoszczędzić. Z jego ostatniego oświadczenia majątkowego wynika, że w złotówkach odłożył niecałe 6,5 tysięcy złotych. Do oszczędności należy jednak doliczyć blisko 60 tysięcy euro. W sumie wychodzi więc 272 867 złotych. Na majątek Brudzińskiego składa się jeszcze 120-metrowy dom i samochód marki Volvo XC90 z 2012 rok, który polityk wycenia na 65 tysięcy złotych. Faktem jest, że PiS ma aż 27 europosłów, troje należy formalnie do partii koalicyjnych, RED, ale niewielu z nich chce się dzielić swoimi wypłatami z partią. Do grupy tych, którzy to robią, należą Dominik Tarczyński, w trzech transzach wpłacił 9750 zł jako darowiznę, oraz Anna Zalewska. Była minister edukacji, w ramach składek członkowskich, jednorazowo przekazała swojemu ugrupowaniu 7000 złotych. Joachim Brudziński na tyle wysoko zawiesił poprzeczkę, że tuż za nim znalazł się nieczynny polityk, a wiceszef jednej z państwowych spółek.
Chodzi o Ryszarda Wasiłka, wiceprezesa zarządu PGE do spraw operacyjnych. Formalnie nie jest obecnie politykiem, ale jeszcze w 2010 rok bezskutecznie próbował zostać radnym PiS w Zachodniopomorskim. W tym samym roku zasiadał też w Społecznym Komitecie Poparcia Jarosława Kaczyńskiego w wyborach prezydenckich. Z informacji podanych przez polityków PSL wynika, że tylko w zeszłym roku na stanowisku w państwowej spółce zarobił 1,6 milionów złotych. W 2020 rok Wasiłek, w ramach darowizny i w 11 wpłatach, przekazał na PiS w sumie 22 tysiące złotych i tym samym zajmuje drugie miejsce na podium, wyprzedzając premiera. Chociaż Mateusz Morawiecki nie przekazuje swojemu ugrupowaniu darowizn, to regularnie płaci najwyższe składki partyjne w PiS. Z dokumentów, które widziała Interia.pl, wynika, że w 2020 rok premier wpłacił na partię łącznie 10 989 zł. Szef rządu zazwyczaj dotuje swoje ugrupowanie kwotami w wysokości 999 zł. Były bankowiec jest jednym z najmajętniejszych polityków w kraju. Na koncie odłożył blisko 5 milionów złotych, ma kilka nieruchomości. Polityk od Gowina, szef poczty i były prezes Orlenu. Co ciekawe, na PiS wpłaca regularnie jeden z działaczy Porozumienia Jarosława Gowina, który przeszedł na stronę Adama Bielana. Włodzimierz Tomaszewski przekazał partii Jarosława Kaczyńskiego 2040 zł. Wysyła regularne przelewy po 170 zł. Dlaczego, skoro formalnie działa w innym ugrupowaniu? W Łodzi korzystam z pomieszczeń, lokali PiS. Jestem tam dość często, korzystam z przestrzeni, materiałów i mediów, tłumaczy Interii.pl poseł. Współpracujemy od lat, więc wpłaty to coś naturalnego. Do Porozumienia też wpłacam, zapewnił polityk. O wpłatach na PiS nie zapominają też wieloletni działacze jak Wojciech Jasieński. Były poseł i szef Orlenu, który obecnie jest przewodniczącym Rady Nadzorczej paliwowego giganta, wpłaca regularnie. W ramach składek członkowskich przekazał partii 6 tysięcy złotych. To jednak nie jedyny polityk związany z państwowymi spółkami, który dotuje partyjną kiesę. Na liście płacących składki na PiS znajdziemy m.in. Tomasza Zdzikota, byłego wiceszefa MSWiA i MON, który został prezesem Poczty Polskiej 1100 zł, red, Jana Kasprzyka, szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych 1500 zł, red, czy Karola Tchórzewskiego, syna byłego ministra energii Krzysztofa oraz starostę siedleckiego 2400 zł, red.
I chociaż Jarosław Kaczyński od wielu lat nie dotuje finansowo własnego ugrupowania, nie robi tego też wielu posłów i europosłów, to są działacze, którzy regularnie przekazują środki na partię. Do tego grona należy Ewa Leniart, która startuje w wyborach na prezydenta Rzeszowa. Wojewoda Podkarpacka, w ramach składek, wpłaciła w zeszłym roku 1500 zł. Przykładem świeci też Krzysztof Sobolewski, który jako szef komitetu wykonawczego zastąpił Joachima Brudzińskiego. Co miesiąc dotuje PiS kwotą 100 zł. Autor, Jakub Szczepański.